Co tam, koledzy, się stało w tej pięknej maszynie?
Od wielu, wielu lat nic w Łodzi nie było takich wyścigów motocyklowych, więc zorganizowaliśmy pierwszy taki legalny wyścig motocyklowy. Wychodzimy naprzeciw tym wszystkim wyścigom nielegalnym, które się odbywają na drogach wielu, wielu miast w Polsce, więc chcieliśmy zorganizować taką imprezę, żeby była pod kontrolą, bezpiecznie, a kto chce się pościgać i sprawdzić swoje umiejętności, no to w takim właśnie, na takiej imprezie może to zrobić. Dodatkowo oprócz tych wyścigów, bo to są wyścigi amatorów, więc <clears throat> zrobiliśmy dla publiczności jakieś widowiskowe też pokazy właśnie driftu, jazdy i wyścigów ciągników siodłowych samochodami. Troszeczkę pokazali, jak można jeździć samochodami szybko i bezpiecznie.
Mojej lewej stronie, żeby się przy barierkach zameldował, Adam go odbierze.
Do dzisiejszych zawodów zgłosiło się 60 uczestników. Na tyle byliśmy przygotowani i lista była zamknięta przy 60. Po prostu no, nie wiedzieliśmy, jak to będzie przebiegało. Jest to pierwsza taka impreza, więc w przyszłości może będą mogli się zgłaszać więcej zawodników. Na pewno to ogarniemy. W tej chwili to było takie pierwsze, ale jak widzi pan redaktor, na razie się wszystko udaje.
Czy ci zawodnicy są podzieleni według pojemności silników? Jak to wygląda?
Tak, mieliśmy trzy grupy. 600 cm, 1000 cm i choppery i draki bez ograniczeń pojemności.
Czy jest pan zadowolony frekwencją widowni?
No jasne, pewnie pogoda dopisała, publiczność również wspaniale, nie mieliśmy żadnych problemów. Nasi łodzianie zachowują się tak godnie, że można takie imprezy organizować i będą bezpieczne w przyszłości.